Hej, witajcie na TECH BOX. Pokażę Wam dzisiaj taki budżetowy telefonik, smartfona MyPhone Fun 9. Coś takiego. Telefonik do 200 zł, <laughs> więc za 200 ziko to naprawdę jest budżetówka. Telefon importowany do Polski przez firmę. Zobaczymy na pudełko podstawowe parametry. 5,45 cala, 8 megapikseli, dual SIM, dwie karty można wrzucić, LTE, bateria ma 2800 mAh, Android 11 i pamięć. No pamięć jest nieduża, ale mówimy tu o telefonie budżetowym. Może dla kogoś to potrzebuje tylko dzwonić, podstawowe rzeczy jakieś, ale <laughs> musi być smartfon, wiadomo, żeby coś obsługiwał, czy coś sobie obejrzeć. Bez wygórowanych wymagań, ale jednak no, posiadając jakieś podstawowe dzisiaj wymagane ustawienia. Zejdźmy do środka, pokażę Wam, jak w ogóle działa i co jest, co w nim tam jest. No to zajrzyjmy. Mamy telefon. Zdajmy tu od razu folijkę, ale jest zabezpieczająca, a pod nią jest jeszcze jedna. Ja już troszeczkę ją tam przerysowałem, bo używałem jakiś czas, żeby go sprawdzić i coś powiedzieć, ale jest od razu, więc to też jest fajne, że zabezpieczony. Telefon jest rozłożony, co ciekawe, bateria jest wkładana. Tutaj w tym miejscu kartę wkładamy. Karta jest ta mała, micro SIM, czyli najmniejszą się tutaj SIM-a się wciska. I drugiego można jeszcze tutaj z tej strony, więc ten dual nawet dwie karty może to obsłużyć. Jakieś parametry, no zajrzymy do środka wtedy, dalej. Instrukcja obsługi, nawet nie taka skrócona. Można tutaj coś poczytać. Zobaczymy, czy jest po polsku. Wszystko zobaczcie, jakby ktoś chciał. Nawet nie nadziubdziane, te litery jakieś są całkiem, całkiem. Ewentualnie można sobie z kodu QR ściągnąć elektronicznie albo po prostu poczytać tą instrukcję. No, fajna opcja. Co ciekawe, to mówimy o telefonie do 200 zł. Bateria. Zaraz ją włożę do telefonu. Tutaj. Ładowarka. W zestawie macie ładowarkę i nie trzeba już za nią latać.
Ładowarka z przewodem. Złącze jest to starszego typu, tak zwane to micro USB. Nie C, tylko to mniejsze takie jest. No najważniejsze, że ona jest, więc jak kupujecie sobie to, a mi to chodziło o to właśnie, bo potrzebowałem budżetowego telefonu do różnych takich zadań. No i w tej cenie macie ładowarkę, nie trzeba za tym latać i dokupywać, gdzieś zaraz płacić 30, 50 albo więcej za ładowarkę. Mamy ładowarę. No więcej tutaj nie ma. Tutaj jakiś, zaraz tu zrobię jakiś porządek. Położymy pudełeczko, ciach, ładowarkę przygotuję, to później go spróbujemy załadować. Instrukcja. No i mamy tą telefon i baterię. Zainstalujemy. Tutaj widać te złącza, tutaj na baterii jest tym złącze do złącza. Do przodu wkładamy, ciach, zainstalowane. Już jest. No i teraz złożymy go. No, wszystko się elegancko złożyło. Ma aparacik, taki iPhone, tutaj przód. Odpalimy go. Tutaj guzik główny do włączania, przytrzymuję. Odpala się, przewibrowało. I zobaczymy zaraz, jak się uruchomi. Jak się uruchomi, to tam przejrzymy menu, zobaczymy, jak to działa, włączymy jakieś apki typu YouTube. Sprawdzimy, jak to funkcjonuje. Na chwilę mu tam schodzi, a to wiadomo, pierwsze odpalenie jakieś, jak już go uruchomi, to będzie funkcjonowało. No i mamy. Mamy godzinkę, mamy to menu, zablokujemy, odblokujemy. Tutaj są te podgłaszanie, ściszanie, podgłaszanie, ściszanie. Co ciekawe, tak troszkę inaczej niż <laughs> chyba jestem przyzwyczajony, albo niż to jest. U góry jest tutaj gniazdo ładowania, więc tak od góry się go wpina. Ja Wam teraz to pokażę, zanim pójdziemy dalej. Ładowanie. Sprawdzimy, czy to ładuje. Ładowareczka. Ciach. Chociaż chyba powinienem pierwsze podpiąć niż ten. No ale nic, podpinamy. No i zobaczmy.
No, nie umiem. Tu zobaczymy, podpinam. Pyk. Przybuczało. No i zobaczcie, no tak trochę jest tak śmiesznie, bo jest to <laughs> od góry to złącze USB. Ale ładowarka jest. Wszystko tutaj ładuje. Zobaczcie, i tu na ekranie widać 88%. Ładowanie postępuje. No to bateria, no na dzisiejsze czasy, no to tak wiadomo, że jak jest z 5000 mAh, to wytrzymuje sporo. Ta dzień, dwa, znaczy jak nie siedzieć na aplikacjach, to no tam 2 dni, 3 wytrzyma. Jak coś zaczniemy szukać, ktoś by się interesował, no to tam dobę jest w stanie ten telefon wytrzymać. No ale ładowarka jest, to można podładować. Natomiast do takiego używania, telefonowania czy coś, to spokojnie to funkcjonuje. Czyli ładuję to wszystko ładnie. Odpinam. Położę tutaj. No i zobaczmy teraz troszkę to menu. Proszę, w menu mamy. Przewijamy. Łączymy sobie jakąś tutaj apkę. Ciach, YouTube. Jak to działa? Mamy YouTube. Może jakąś muzykę wciśniemy. Jakby ktoś chciał. No, o, jest, proszę. Sylwia. Wrzucimy coś. No, na razie reklama. Dźwięki.
Technologia Plexin Oil chroni od wewnątrz, pielęgnuje od zewnątrz. Zdrowo wyglądające włosy, luksusowy blask, 3 razy mocniejsze włosy.
Mamy dźwięki. Ściszamy, podgłoszamy. Czyli jest, coś przewiniemy. Coś zmienimy. Proszę. Ciach, może damy na pełny ekran. Proszę, pełny ekran. Coś sobie tu kliknę. Przesuniemy. Śmiga od razu, czyli internet fajnie goli, zastopuje. Całkiem nieźle. Czyli na pełnym też śmiga. Cofniemy, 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 cofniemy. Może chroma. Coś poczytamy wiadomości. No, albo na przykład Czerwone Wierchy. Można pooglądać.
Tak się to przedstawia. Czyli on ładnie obsługuje. Mówię tak, do normalnych rzeczy spokojnie. Sprawdźmy. No, jakiś numerek, coś mieć, spamu pełno. Można tu powybierać, wyczyścić. No tak się to przedstawia. Jak na podstawowe jakieś zadania, myślę, że całkiem fajny. Zobaczcie, taki telefonik. 200 zł, weźcie pod uwagę. iPhone za 3, 4 i 5 koła nie ma ładowarki, a ten telefon za 200 ma z tyłu ją widać ładowarkę, także no moim zdaniem to jest po prostu petarda. Polecam spokojnie. W linku wam, czy w opisie wrzucę linka, gdzie to sobie to ogarnąłem. Jakby coś było potrzeba, myślę sobie jeszcze jakiś dokupię. Pozdróweczki.